Był sobie ludzik, ale nadeszła chmura z deszczem. O nie, przewróciłem się i złamałem nóżkę. O jej, słońce mnie uratowało. Super, tańczę sobie, la la la.
Cześć, cześć. Jak masz na imię? Jowita. Jowita? Dziwnie. Wiesz co, ja mam wrażenie, że jak patrzę na ciebie, to ginie moja głowa. Moja też. Nie, to chyba tylko takie wrażenie. Mamy głowę na swoich miejscach? Trochę tak, a trochę widzę, że naprawdę zaczynają nam ginąć.
Okej, jadą jacyś ludzie, mam nadzieję, że są dobrzy. Okej, wysiadają, wysiadają, wysiadają. Fuj, smakują jak brukselka. Paskudztwo. Wymiotuję nimi. Wiecie co, jestem taki wściekły, że rozwalę cały wszechświat oprócz Slendermana, kosmitów i tej dobrej knajpy za rogiem.